Moja postać to jest pani, która pracuje jako kontroler w Urzędzie Kontroli Podatkowej.
Przepraszam, to wy państwo się znacie? Nie. Pan mnie zna, panie Wydrzycki?
Jest bardzo ułożoną, ambitną, fajną dziewczyną, przemiłą i jest przyjaciółką głównej bohaterki, która z kolei jest, którą gra Ola Domańska, która jest z kolei taka bardziej chłodna, bardziej w jakimś sensie w tej ambicji swojej taka zacietrzewiona.
Serio wierzysz, że to dziwka?
No co? To jest wypisane na twarzy? No a po nas widać, że jesteśmy ze skarbówki?
No, moja postać jakoś w tym wszystkim, co spotyka główną bohaterkę, towarzyszy jej i ją wspiera.
Wyglądał mi na maminsynka.
Jest postawiona przez swojego szefa w takiej trudnej sytuacji, która trochę poddaje pewnej próbie jej przyjaźń właśnie z tą główną bohaterką. Myślę, że ta postać, którą udało mi się stworzyć, jest taką właśnie sympatyczną, ciepłą dziewczyną.